W początkach XIX wieku Konin był praktycznie miastem budynków drewnianych. Pierwsze budynki murowane zaczęły powstawać w okresie Królestwa Kongresowego, a jeszcze w okresie Powstania Styczniowego. Połowa budynków w mieście była budynkami drewnianymi. Następowały wówczas pewne przeobrażenia w układzie przestrzennym miasta. Zaczęły powstawać budynki piętrowe, z czasem dwupiętrowe. Dopiero w drugiej połowie XIX wieku powstają większe kamienice, przeważały generalnie budynki parterowe. W zachowanych aktach miasta Konina niestety nie zachowały się żadne bliższe dane, informacje dotyczące okresu, okoliczności budowy budynku zwanym później potocznie kamienicą Esowej.
W miejscu, w którym w tej chwili stoję, stał mój rodzinny dom, w związku z czym widok z okien mojego pokoju wychodził na dom pani Esy, jedyną wielkomiejską kamienicę w Koninie, która była dumą tej ulicy.
Kamienica pani Esse, a przynajmniej kojarzona po prostu potocznie z tą powszechnie znaną w mieście osobą, miała cechy typowej kamienicy czynszowej, w której znajdowało się wiele pomieszczeń, wiele mieszkań, które były po prostu wynajmowane.
Kamienica jest klasycznym przykładem kamienicy wielkomiejskiej typu studnia. Jest ona zamknięta z czterech stron ścianami. Od strony wewnętrznej kamienica jest opleciona krużgankami. Oryginalnie były one zrobione z drewna. Po II wojnie światowej ze względu na bezpieczeństwo, możliwość zawalenia zostały zamienione na krużganki murowane.
W czasach, gdy ulica Staszica nosiła nazwę Nowej, w pokoju narożnikowym, gdzie znajduje się charakterystyczny balkon, spotykało się czterech panów, w tym mój wujek, by grać kwartet skrzypcowy. W tym właśnie czasie, gdy oni koncertowali, ulicą Nową spacerowali eleganccy panowie i eleganckie panie w drodze do parku, bądź po prostu spacerowali ulicą, by posłuchać muzyki płynącej z tego okna.
Na pierwszym piętrze jest balkon, na którym jest jakaś data. Tej daty trudno mi powiedzieć, czy to jest data pierwsza budowy tego domu, czy data potem uzbrojenia i w ogóle tego wyposażenia.
Na tym budynku istnieje data, 1859 rok, która sugerowałaby wówczas powstanie tego budynku. Niestety nie do końca bywa wiarygodna w świetle historii budynku, ponieważ bardzo często bywało tak, iż taką datę nanoszono w momencie jakichś remontów czy otynkowania. Raczej skłaniałbym się do takiej hipotezy, iż w tym kształcie ten budynek raczej nie powstał w 1859 roku.
Przed wojną to mieszkali dwóch ludzi wysoko postawionych w policji. Tam mieszkał jakiś pan sędzia, którego nie pamiętam, tylko wiem.
Wiadomo, że w tej kamienicy esowej znalazła prawdopodobnie siedzibę także powiatowa komenda policji, jak i także funkcjonujący w Koninie Sąd Pokoju. Oczywiście dzisiaj nas to nieco dziwi, no ale pamiętajmy, że ta powiatowa komenda to było 5 funkcjonariuszy i starczyło im dwa pomieszczenia kancelaryjne. Takie były jak gdyby realia. Model był taki, na dole często mieściły się jakieś sklepy, na piętrze mieszkanie właściciela, pozostałe mieszkania, często oficyny.
Część frontowa od ulicy Targowej, ulicy Staszica była częściowo zamieszkana przez rzemieślnika Szpiszkiewicza, który miał warsztat stolarski od strony targowej. W drugim końcu, z drugiej strony, państwo Michalscy i oni tam mieli część, mieszkali i część mieli piwnicy.
Pomiędzy tym stolarzem, a pomiędzy państwem Michalskimi były jedne piwnice. W środku, gdzie pierwsze wejście i pomieszczenie była magiel, kręcona, gdzie maglowało się bieliznę, i z tej magli było wejście do mieszkania dozorcy domu. Na parterze, proszę pana, mieszkało państwo Dmowscy. Stanisław Dziobczyński, potem syn Mieczysław. Na dole była klatka schodowa, proszę pana, potem mieszkała pani Guzowska. Tu. Potem była brama, proszę pana, i ubikacje.
Ubikacje były urokliwe.
Tak,
Urokliwe.
urok miały, no nie
Specjalnego smrodu nie było, bo wszystko było na powietrzu i się wietrzyło.
ale zagrożenie, że tam mógłby się pojawić szczur, <laughs> było tak ogromne, że ja to pamiętam i dla mnie to...
A dlaczego szczur? Bo to z tego podwórka było wyjście na tą ulicę i kto nie zdążył gdzieś, to wchodził w to podwórko i tam się załatwiał i tam od tego też.
Nie no, jak była brama otwarta, bo te bramy były i nie,
Tak, brama była zawsze otwarta. No.
Nie wiem, mi się kojarzy, że tam nie było światła, że trzeba było
to było potem, to już było.
Nie było.
latarkę wziąć, żeby w ogóle, także to się po prostu rzadko robiło.
Teraz górę tak samo od ulicy Targowej. Najpierw państwo Janiakowie, proszę pana, potem była klatka schodowa, potem mieszkali państwo Olszewscy, potem mieszkali państwo Paruchałowie, czyli my, proszę pana, mając tutaj dwa okna, okno balkonowe i koniec ulicy Targowej pierwszego piętra. Na ulicy Staszica była jedno okno, było państwa Paruchałów, następnego pokoju. Proszę pana, była klatka schodowa i mieszkał, to mi się myli, mieszkał doktor weterynarii, Sadownik się nazywał.